Cześć ciekawscy! To wydarzyło się naprawdę, choć brzmi jak scenariusz hollywoodzkiego filmu. Grupa starszych panów dokonała największego napadu w historii Anglii. Ich plan działania był tak precyzyjny, że zaskoczył wszystkich pracujących przy sprawie. Gdy szukano przestępców, którzy okradli skarbiec w Hatton Garden z kosztowności szacowanych na 200 milionów funtów, nikt nie spodziewał się, że sprawcami okażą się osoby w wieku emerytalnym. Najstarszy z nich i jednocześnie jeden z przywódców grupy miał w chwili historycznego skoku 76 lat. Nic dziwnego, że zostali okrzyknięci przez prasę gangiem emerytów, dziadków lub staruszków. Gdy wielu ich rówieśników mieszkało już w domach opieki, oni z podekscytowaniem złamali prawo. Jak udało się im dokonać tak zuchwałego rabunku? W tej historii jest wiele zaskakujących zwrotów akcji, a złodzieje mieli bardzo pracowite święta wielkanocne 2015 roku. Ile skradzionych kosztowności odzyskano? Jaki spotkał los panów w podeszłym wieku? Już za chwilę poznacie szczegóły tego niezwykłego incydentu, ale najpierw nie zapomnijcie o subie, kciuku w górę i kliknięciu dzwonka z powiadomieniami. Wszystko zaczęło się, gdy jeden ze starszych panów podczas wizyty w pubie zaczął narzekać swoim przyjaciołom, że potrzebuje dodatkowej gotówki. I tak narodził się pomysł, który postanowiono zrealizować. Celem stał się Hatton Garden Safe Deposit w Londynie i podziemny skarbiec z kosztownościami wartymi miliardy. Budynek położony jest w samym centrum jubilerskiej dzielnicy, która słynie ze sprzedaży diamentów i wszelkich drogocennych kosztowności. Mężczyźni przygotowywali się do napadu drobiazgowo przez 3 lata. Długi wielkanocny weekend 2015 roku, czyli termin, w którym dokonali skoku, nie był ani trochę przypadkowy. Zarówno budynek, który postanowili okraść, jak i pozostałe w sąsiedztwie zostały bowiem zamknięte. Oprócz tego, że święta zapewniły im spokój i dużo czasu na działanie, to również większe łupy. Skarbiec był pełny i znajdowało się w nim więcej kosztowności niż na co dzień, ponieważ swój towar w depozyt złożyli klienci okolicznych sklepów jubilerskich oraz sami jubilerzy. Skrytki wypełniała gotówka i złoto, ale także drogocenna biżuteria rodowa czy zapasy kamieni szlachetnych gromadzonych przez pokolenie rzemieślników. Jeśli komuś wydawało się, że doskonały plan, nieprawdopodobny fart i zwroty akcji w produkcjach filmowych opowiadających o napadach są przesadą, to się mylił. Jak pokazuje historia gangu emerytów, życie pisze najlepsze scenariusze. Rabusie byli lepsi niż bohaterowie filmu Ocean's Eleven z 2001 roku i mieli skrupulatnie przygotowaną strategię niczym profesor i jego grupa z serialu Dom z papieru. Prawdziwe wydarzenia przypominają też inny film, w starym, dobrym stylu, w którym zagrali Morgan Freeman, Michael Caine i Alan Arkin. Obraz ten, podobnie zresztą jak hitowy Dom z papieru, powstał na podstawie prawdziwych wydarzeń i wydaje się, że napad emerytów na skarbiec Hatton Garden mógł być inspiracją dla jego twórców. Po rabunku, gdy życie po świętach zwróciło do swojego normalnego rytmu, a ludzie do swoich codziennych obowiązków, zorientowano się, że w budynku Hatton Garden doszło do potężnej kradzieży. Została zawiadomiona londyńska policja, a funkcjonariusze zastali w skarbcu tylko bałagan, pył i gruz. Straty początkowo były trudne do oszacowania, jednak szybko rabunek okrzyknięto włamaniem stulecia, jednocześnie największą kradzieżą, jaka kiedykolwiek miała miejsce w historii Anglii. Z zewnątrz nie było żadnych śladów włamania, nikt też nie ucierpiał. Ubrani w budowlane kaski, odblaskowe kamizelki przestępcy do wykonania swojego planu wykorzystali szyb windy w pobliskim budynku.
Wnieśli ze sobą duże pojemniki na śmieci i różne pudełka, w których prawdopodobnie ukryli sprzęt, a później wynieśli w nich kosztowności. Śledztwo wykazało, że drzwiami przeciwpożarowymi wpuścił ich rudowłosy mężczyzna, który nie został zidentyfikowany i przebywa na wolności. Za wyświadczenie przysługi złodziejom miał dostać 20 tysięcy funtów. Staruszkowie zjechali po linach do piwnic, a później zaczęli przewiercanie ponad półmetrowej żelbetonowej ściany do skarbca. Co ciekawe, w pierwszym podejściu nie udało im się przebić, ponieważ świdry, które mieli, nie dały rady. Mogli jednak działać bez żadnego skrępowania, bo mieli czas. Wrócili więc następnego dnia, zabierając ze sobą lepszy sprzęt i dokończyli to, co zaczęli. Zanim dostali się do skrytek z kosztownościami, musieli jeszcze pokonać m.in. 18-calowe metalowe drzwi i na ich drodze była również dozneutralizowana instalacja alarmowa. Nie wiadomo, jak gangowi złożonemu z emerytów udało się rozbroić nowoczesne zabezpieczenia, jednak w pewnym momencie zaliczyli potknięcie. Jeden z alarmów zadziałał i na chwilę się aktywował, ale szczęście sprzyjało rabusiom. Choć trudno w to uwierzyć, ochrona nie dopełniła odpowiednio swoich obowiązków. Strażnik, który pełnił wtedy służbę, zszedł do piwnicy budynku i zajrzał przez drzwi, ale nie dostrzegł niczego podejrzanego. W związku z tym policja nie przysłała patrolu. Złodzieje mogli kontynuować swój plan, aż w końcu z sukcesem opróżnili skrytki. Początkowo, gdy różne media rozpisywały się o sprawie, informacje mówiły o splądrowaniu przez złodziei nawet kilkuset skrytek. Jednak późniejsze raporty policyjne podawały zgodnie, że mężczyźni opróżnili ich ponad 70 z niemal 1000. W ich ręce trafiły kosztowności oficjalnie wycenione przez policję na około 15 milionów funtów. Szacuje się jednak, że prawdziwe straty wynoszą o wiele, wiele więcej. Pełna kwota strat to kolejna zagadka tego rabunku i nigdy nie będzie poznana. Duża część okradzionych klientów Hatton Garden nie chciała podzielić się z policją informacjami o tym, co przechowywali w swoich skrytkach i ile było to warte. Fakt, że nie byli zainteresowani deklarowaniem utraconego majątku, przekłada się na brak pełnej współpracy z wymiarem sprawiedliwości. Podobnie sprawa wyglądała z ubezpieczeniem skrytek. Wprawdzie część z nich była ubezpieczona, jednak wielu właścicieli nie zdecydowało się na wykupienie polisy, ponieważ nie chcieli, by ktokolwiek wiedział, co przechowują. Kwota skradzionych kosztowności nie była też znana właścicielom skarbca, bo jak się okazuje, klienci płacą nie tylko za bezpieczeństwo, ale również za dyskrecję. Zdaniem Scotland Yardu całkowita wartość łupu wyniesionego przez bandytów mogła dochodzić do ponad 200 milionów funtów. A to plasuje napad gangu staruszków na pierwszym miejscu spośród wszystkich kradzieży, do jakich doszło w Anglii. Sprawcy po czasie zostali złapani, jednak nie stało się to od razu. Kwiecień 2015 roku to precyzyjnie obrabowany skarbiec, wielomilionowe straty i złodzieje, którzy spokojnie opuścili splądrowane przez siebie miejsce. Nie zostawili po sobie zbyt wielu śladów i prasa rozpisywała się, że policja może nigdy ich nie wytropić. Zniknął też twardy dysk, na którym był zapisany obraz kamer monitoringu. Rabunek okrzyknięty napadem stulecia postawił na nogi wszystkie służby, które przeprowadziły szeroko zakrojoną akcję. W końcu udało się ustalić tożsamości złodziei, dotrzeć do domów podejrzanych, m.in. dzięki namierzeniu białego Mercedesa, którym z miejsca przestępstwa uciekło czworo z nich. Nikt się jednak nie spodziewał, że napadu dokonali panowie w wieku emerytalnym i przedemerytalnym. Według dostępnych informacji, gdy aresztowano podejrzanych, znaleziono przy nich m.in. sprzęt do przetapiania metali, wyposażenie do testowania diamentów oraz podręcznik Kryminalistyka dla opornych. A obsługi różnych narzędzi uczyli się oglądając filmy na YouTubie.
Winnych napadu lub podejrzanych o współpracę z rabusiami znaleziono między 2015 a 2016 rokiem. 7 osób usłyszało wówczas zarzuty. Jeden z przywódców grupy, Brian Reader, w chwili popełnienia przestępstwa miał 76 lat i dotarł na miejsce napadu autobusem, korzystając z darmowego biletu przysługującego emerytom. Poza nim przywódcami gangu byli także 75-letni John Collins, 67-letni Terry Perkins i 58-letni Daniel Jones. Wszyscy przyznali się do zarzutu spiskowania w celu przeprowadzenia włamania. Dwaj kolejni również zostali skazani z tego samego paragrafu. Byli to 60-letni William Lincoln i 58-letni Carl Wood. Panowie usłyszeli wyrok od 6 do 7 lat więzienia. Z kolei 48-letni Hugh Doyle za ukrywanie łupu otrzymał 21 miesięcy w zawieszeniu na 2 lata. Ósmy mężczyzna, John Harbinson, został uniewinniony zwolniony. Aresztowani zostali zobowiązani do zapłacenia łącznie kilkudziesięciu milionów odszkodowania, w przeciwnym razie ich wyroki miały zostać wydłużone o kilka dodatkowych lat. Jeden z nich, a dokładnie Terry Perkins, zmarł na atak serca podczas pobytu za kratkami w 2015 roku, a pozostali mężczyźni nadal odsiadują swoje wyroki. Służbom pracującym nad sprawą udało się w domach sprawców odnaleźć jedynie część skradzionych dóbr. Kosztowności były ponoć ukryte też pod nagrobkami na cmentarzu w północnym Londynie. Według informacji z 15-milionowych strat, które zostały oficjalnie zgłoszone przez poszkodowanych, udało się odzyskać zaledwie 1/3 z nich. Policja intensywnie pracowała, by zwrócić odzyskane rzeczy prawowitym właścicielom. Ale w tej historii jest wciąż wiele pytań bez odpowiedzi. Zagadką pozostaje nie tylko to, jaką faktyczną kwotę udało się wynieść złodziejom i skąd starsi panowie mieli wiedzę na temat nowoczesnego systemu zabezpieczeń. Nie wiadomo też na przykład, skąd znali rozkład pomieszczeń i zwyczaje pracowników. Jedno jest pewne, ich wyrafinowane i skrzętnie zaplanowane przestępstwo zaskoczyło nawet najbardziej doświadczonych policjantów. Ale powiedzcie ciekawscy, czy słyszeliście o innym, równie nieprawdopodobnym rabunku? Jakie filmy związane z tą tematyką lubicie najbardziej? Jesteście fanami takich produkcji jak Dom z papieru czy Ocean's Eleven? A może widzieliście w starym dobrym stylu zainspirowany wydarzeniami w Hatton Garden? Napiszcie nam w komentarzach pod tym odcinkiem, a jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na tym kanale, nie zapomnijcie o subskrypcji i włączeniu powiadomień. Możecie też wesprzeć dla ciekawskich WOW, klikając ikonkę podziękuj i powiedzieć o naszych ciekawych odcinkach swoim znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć!